Pani Marszałek, Wysoka Izbo, z, zgłaszam się z wnioskiem formalnym o zamknięcie obrad do czasu, kiedy pan e, premier Mateusz Morawiecki nie dokona jednej fundamentalnej zmiany w swoim rządzie, a mianowicie nie zdymisjonuje pana ministra Dworczyka za haniebne używanie słów rodem z S S, rodem z faszystowskiego języka. To jest rzecz niedopuszczalna. Znaczy, nie może być tak, że w stolicy kraju, w stolicy odbudowanej na trupach ludzi wymordowanych przez S S, jeden urzędnik państwowy do drugiego urzędnika państwowego, wykonując czynności służbowe, tak naprawdę mówi czym? Mówi językiem zbrodniarzy wojennych, którzy tę stolicę zrównali z ziemią. Co jeszcze chcecie? To jest podłość, to jest tak naprawdę upokorzenie państwa. To, to znaczy wszystkie wasze opowieści o waszym patriotyzmie są bzdurą. Tak naprawdę nienawidzicie Polski, jej historii, jej tradycji. Dość tego!
Proszę państwa, ponieważ padł wniosek formalny o zamknięcie posiedzenia, poddam ten wniosek pod głosowanie. Kto z pań i panów posłów jest za zamknięciem posiedzenia? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Jak w przedszkolu. Jak w przedszkolu.
Głosowało czterystu trzydziestu sześciu posłów, dwieście jeden za, dwieście trzydzieści cztery przeciw, jeden się wstrzymał. Wniosek został odrzucony. Z wnioskiem formalnym pan poseł Robert Winnicki, Konfederacja.